Hej, Jacek i Darek. Oto filmik, z którego dowiesz się, co powinieneś zrobić, jeżeli doznałeś urazu skrętnego stawu kolanowego. Zapraszamy. Numer jeden. Zakończyć sport, nie panikować, zaobserwować, jakie są objawy. Tu się kryje? No nie chojracz, nie wracaj na boisko, jeżeli miałeś taki uraz skrętny, bo pomimo tego, że nawet podczas samego urazu bądź po nim nie czujesz jakiejś wielkiej dolegliwości, to uwierz mi, że pewnym rykoszetem, z pewnym opóźnieniem one mogą wyjść. Musisz mieć refleksję, jak to się stało, czy był jakiś trzask, czy pojawił się obrzęk, czy był jakiś krwiak, czy była jakaś niestabilność, czy pojawił się obrzęk od razu, czy po dwunastu godzinach. Dla nas są to bardzo istotne rzeczy, aby sprecyzować, co jest powodem, co jest tą strukturą uszkodzoną i żeby nam pomóc w tym, musisz dokonać pewnej obserwacji. Kolejny krok ma dwa rozwidlenia. Inaczej będziemy się zachowywać, jeżeli jest duży obrzęk, duży ból. Inaczej będziemy się zachowywać, jeżeli nie ma obrzęku i dolegliwości są mierne. Jeżeli nie ma bólu, nie ma obrzęku, dolegliwości są mierne, to zostawiamy to do obserwacji zazwyczaj do, powiedzmy sobie, dziesięciu dni. W drugim przypadku, jeżeli pojawił się obrzęk, jest krwiak, jest pewna niestabilność, to na sto procent uszkodziliśmy jakąś strukturę. Doznając urazu skrętnego stawu kolanowego, najczęściej uszkadzamy sobie dane struktury. Numer jeden, łąkotkę stawu kolanowego albo łąkotkę boczną, albo łąkotkę przyśrodkową, częściej tą łąkotkę przyśrodkową. I aby się nie rozwijać w tym materiale, to odeślę Cię do innego filmiku, który zatytułowałem Uszkodzenie łąkotki, wszystko co musisz wiedzieć. Link zostawię w karcie u góry i tam rzeczywiście jest wszystko, co musisz wiedzieć, jeżeli chodzi o uszkodzenie łąkotki, jeżeli podejrzewasz u siebie uszkodzenie właśnie tej struktury. Numer dwa. Najczęściej uszkadzamy więzadła stawu kolanowego. Czy to więzadło poboczne, czy to więzadło krzyżowe w środku stawu. No i jest to ta diagnostyka, ta zmora sportowców, którzy się boją, że zerwają więzadło krzyżowe, tak popularne, tak powszechne wśród piłkarzy zawodowych, sportowców. Masz obrzęk, niestabilność stawu, pojawił się trzask w trakcie, poczytałeś w internecie bądź pooglądałeś moje filmiki i masz duże prawdopodobieństwo, bądź obawiasz się właśnie, że to jest to więzadło krzyżowe. Najlepszym badaniem, żeby zobrazować to, jest badanie rezonansem magnetycznym i mocno polecałbym, żeby po pierwsze udać się do, oczywiście do specjalisty, który powinien pokierować na takie badanie, jeżeli ma takie podejrzenie, ale nie stawiać diagnozy na zasadzie tylko badania manualnego, tylko testów, bo one są często niewymierne, nie są obiektywne i badaniem, które by potwierdził bądź zanegował, najlepszym obrazowym jest właśnie nasz nasze badanie rezonansem magnetycznym. Jeżeli jednakże skręciłeś staw kolanowy, nie masz dużego obrzęku, masz bóle po bocznej bądź po przyśrodkowej stronie, badanie ultrasonograficzne, czyli U S G, powinno być tu wystarczające. Jest to oczywiście badanie klasyfikujące do dalszego, do badania rezonansem, ale w pierwszej kolejności, jeżeli nie ma zbyt silnego bólu, ból zazwyczaj jest gdzieś po boku, ciągnący, to U S G jest i powinno być Twoim pierwszym wyborem. Na naszym kanale powstały filmiki, jak sprawdzić, czy uszkodziłem sobie podstawowe struktury. W trakcie trwania tego filmiku będę odsyłał w karcie u góry, zostawię linki do tych materiałów. Oczywiście Ty nie jesteś diagnostą i pamiętaj, że zawsze, zawsze najlepszym wyjściem jest udanie się do kompetentnego specjalisty, ortopedy, fizjoterapeuty. Jednakże jeżeli nie masz takiej możliwości z wielu przyczyn, wtedy wspieraj się tymi naszymi filmikami i wspieraj się tą wiedzą, którą Ci przekazujemy. Pierwszy krok. Przerwij sport, zejdź z boiska, obserwuj swoje objawy. Drugi kierunek. Idź do specjalisty, jeżeli Twoje objawy cały czas się utrzymują, masz obrzęk, krwiak. Trzeci punkt. Wykonaj badania obrazowe, rezonans bądź U S G. Czwarty punkt. Jeżeli nie masz możliwości skonsultowania się z lekarzem bądź fizjoterapeutą, korzystaj z naszych filmów. No i ostatni, numer pięć, taki dodatkowy, czysto od serca, czysto z doświadczenia gabinetowego. Nie bagatelizuj i jakkolwiek to nie zabrzmi, nie wierz na słowo. Nie oszczędzaj na swoim zdrowiu, nie oszczędzaj na swojej diagnostyce. Na dzisiaj to wszystko wraz z Dariuszem. Bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że sprawnie, jasno i rzetelnie przekazaliśmy dzisiejszą wiedzę, a będziesz ją czerpał wraz z tymi filmikami, do których się odnosiliśmy w trakcie dzisiejszego materiału. Po bokach zostawiamy właśnie inne sugestie z naszego kanału do przejrzenia. Kłaniamy się, życząc dużo zdrowia, mało bólu, dużo ćwiczeń. Pozdrawiamy.